Bullseye.
Siemaneczko, tutaj Arder i jestem tutaj, żeby wam ogłosić coś już oficjalnie. Ponieważ dzisiaj, albo wczoraj późnym wieczorem, nie jestem pewien, wyskoczył na moim kanale ten piękny napis 100 subskrypcji. Teraz mam już nawet 101 dowód. Oraz kto był moim setnym subem. Jeszcze wam dam tak, jakbyście byli ciekawi, listę 6 albo 5, zobaczę, najczęściej oglądanych u mnie filmów. Dobra, dobra, już tak nie mówmy o tym, co zrobiłem. Dobra, dobra, już. Cześć, cześć, spłyń. Konkurs. Tak, na pewno wszyscy czekali na konkurs. Konkurs oczywiście będzie, ale kiedy i co będzie do wygrania? Do wygrania będą 3 Paydaye The Heist, czyli myślę, że nawet całkiem spoczko, jak na tylko 100 widzów. No nie będę teraz mówił, że nie spodziewałem się, no bo miałem nadzieję, że po roku będzie jakieś 1000, ale i tak jestem teraz szczęśliwy, patrząc z tej perspektywy. Tak więc 3 Paydaye The Heist i konkurs się pojawi w nowy rok. Gdzieś tak koło 10 się już konkurs pojawi. Tak więc co trzeba będzie zrobić w tym konkursie? A tego jeszcze nie powiem. Na pewno jedna kategoria wygrania jednego paydaya to będzie po prostu napisanie w komentarzu. Tak więc dziękuję wam za oglądanie tego króciutkiego filmiku, z którego się tak cieszę. Zapraszam do oglądania innych, do subskrybowania. No i teraz zobaczcie jeszcze moje nowe logo. Przyznaję się, sam go nie robiłem.